Najbardziej chrupiące placki ziemniaczane na świecie, czyli szwajcarskie rosti. Oczywiście najlepsze z polskich ziemniaków. Do przygotowania placków najlepiej sprawdzą się zwykłe ziemniaki, można powiedzieć stare ziemniaki. Nie używajcie ziemniaków młodych, gdyż one przeważnie mają zbyt mało skrobi, no i potem mogą nam po prostu te placki się nie związać na patelni albo nie wyjdą tak bardzo chrupiące, jakbyśmy chcieli. Także zwykłe ziemniaki, których ja mam tutaj około kilograma. Ziemniaki muszę teraz umyć, no i wracam do Was dosłownie za sekundę. No i w kolejnym kroku już ścieranie. Całe te ziemniaki ścieram na grubych oczkach. Szwajcarskie placki ziemniaczane to jest absolutne minimum składników. Praktycznie tylko ziemniaki, sól, pieprz, no i oczywiście olej do smażenia. Ja natomiast dodaję jeszcze łyżkę do tej ilości ziemniaków, łyżkę mąki ziemniaczanej. Wydaje mi się, że dzięki niej placki dużo lepiej się smażą, no i jeszcze lepiej chrupią później podczas jedzenia. Tymczasem zobaczcie, całe moje ziemniaki zostały już starte na wiórki. Ja dodam teraz tutaj sól. Jak zawsze na oko, ja myślę, że to będzie łyżeczka soli. No i mieszam. Mieszam tak, żeby sól dotarła wszędzie pomiędzy te ziemniaczane wiórki. I następnie zostawię to na około 10 minut. Chodzi o to, żeby sól wyciągnęła z ziemniaków wodę, którą musimy odcisnąć. To jest warunek konieczny, aby nasze placki wyszły naprawdę bardzo chrupiące. No i po około 10 minutach sytuacja ma się następująco. Tak jak widzicie, tutaj ziemniaki wypuściły już sporo swojego soku. No i teraz czeka nas brudna robota. Muszę przełożyć te wszystkie wiórki na czystą ścierkę kuchenną, a następnie będę je wyrzynał. Chodzi o to, żeby one zostały pozbawione w jak największym stopniu właśnie tego płynu, właśnie tego soku. No najlepiej zrobić to takim babcinym sposobem, czyli przekładam tę pulpę na ścierkę, no i za chwilę wyrzynanie. Natomiast sok, który wypłynie z ziemniaków, jego koniecznie należy zachować, ponieważ później będę chciał odzyskać z niego skrobię. No i tak wyglądają te ziemniaki po odciśnięciu. Teraz czeka nas ponowny postój w gotowaniu. Chcę, żeby skrobia zawarta w tym ziemniaczanym soku opadła na dno miski. Następnie sok odleję, a skrobię przełożę ponownie do wiórków. Ja myślę, że kolejne 10 minut to jest czas, który będzie potrzebny, aby ten proces tutaj się wydarzył.
Jestem z powrotem, ale znikam na chwilę, bo odleję tę właśnie wodę. No i sami zobaczcie, tutaj tej naturalnej skrobi z ziemniaków zostało bardzo niewiele, dlatego tym bardziej potrzebna będzie mąka ziemniaczana. Starte ziemniaki ponownie przekładam do miski. Ta ścierka nie będzie nam już potrzebna. Dodaję tutaj jedną łyżkę mąki. Czarny pieprz, oczywiście najlepiej świeżo mielony. No i dokładnie to wszystko mieszam. Tak wygląda gotowa masa na rosti. Od razu widać, że to nie będą zwykłe placki ziemniaczane. Bierzemy się za smażenie. Na patelni rozgrzewam sporo oleju roślinnego. No i porcjami wykładam tutaj masę ziemniaczaną, starając się formować takie płaskie placuszki. Smażę je na ciemnozłoty kolor. Przewracam na drugą stronę, no i również smażę na ciemnozłoto. Patrzcie, jakie one są piękne, rumiane. No i tak się prezentuje właśnie talerz pełen rosti. Teraz najważniejszy test. Te placuszki oczywiście są najlepsze po zdjęciu prosto z patelni, ale nawet gdy są na zimno, nadal zachowują chrupkość. No więc sprawdźmy, jak właśnie jest z tą chrupkością. Chrupią jak cholera. Zarąbiście pyszne. Niezwykle chrupiące na zewnątrz, no i mięciutkie w środku. Jeśli tylko jesteście fanami placków ziemniaczanych, a wierzę, że <laughs> wśród Was takich nie brakuje, koniecznie spróbujcie tej wersji, zakochacie się od pierwszego wejrzenia. No i jeśli podobał Wam się ten przepis, zostawcie serduszko, łapkę w górę albo subskrypcję, bo już wkrótce znowu ugotujemy coś pysznego.
A moje ulubione dodatki do rosti to kwaśna, gęsta śmietana, no i troszkę koperku.